Czy jedno zdjęcie może pomóc rozwiązać tajemnicze śledztwo? Patrząc na tę fotografię, widzimy dwie przyjaciółki. Uśmiechają się, cieszą się z chwil beztroski. Fotka na pierwszy rzut oka wydaje się zwyczajna, ale jest na niej szczegół, który zmienił bieg wydarzeń. Patrząc teraz, trudno zgadnąć, co nim jest, ale gdy poznasz historię Britney i Cheyenne, wszystko stanie się jasne. Niedługo po zrobieniu tego zdjęcia jedna z dziewczyn zniknęła bez śladu. Rozpoczęły się poszukiwania, które odsłoniły poruszające szczegóły jej ostatnich chwil. Co wydarzyło się tamtej nocy? Jak niewinne selfie stało się kluczem do odkrycia prawdy? Przyjrzyjmy się tej zagadkowej sprawie krok po kroku. Ja nazywam się Marcin Myszka, a to Kryminatorium. Na nowe odcinki zapraszam Cię w każdy poniedziałek. Z samego rana premiery na Spotify, a o siedemnastej na YouTube. Kryminatorium. Otwieramy akta tajemnic. Cedar Villa Estates to niewielka miejscowość położona kilkanaście kilometrów od Saskatoon w prowincji Saskatchewan. Znajduje się tam urokliwe osiedle domków jednorodzinnych. Uchodząca za bezpieczną i urokliwą okolica stała się azylem dla Kanadyjczyków zmęczonych wielkomiejskim życiem. Jednak ich spokój został zakłócony dwudziestego piątego marca dwa tysiące piętnastego roku. Około szóstej nad ranem pewien mężczyzna jechał do pracy. Na poboczu zauważył coś niepokojącego. Zatrzymał się i wysiadł, aby sprawdzić, czy wzrok go nie pomylił. Gdy podszedł bliżej, spostrzegł, że leżała tam młoda kobieta, sina i zakrwawiona. Okazało się, że była już martwa. Nie mógł już jej pomóc. Zadzwonił po policję. Funkcjonariusze wkrótce przybyli na miejsce i rozpoczęli czynności. Od razu zwrócili uwagę na kilka szczegółów. Między innymi na to, że denatka miała na sobie praktycznie wszystkie części garderoby.
Za wyjątkiem jednej. Na jej stopach brakowało butów. Tuż obok zwłok spoczywały dwa przedmioty: czarna skórzana kurtka z kapturem oraz rozbity zegarek. Z obu tych przedmiotów zabezpieczono ślady krwi. Jak się okazało, należące do ofiary.
Kilka metrów dalej stróże prawa natknęli się na czarny pasek od spodni. Na nim również znajdowało się D N A anonimowej ofiary. Zmarła była młodziutką dziewczyną. Mogła mieć osiemnaście lub dwadzieścia lat. Niestety nie odnaleziono przy niej żadnych dokumentów. Nie miała przy sobie nawet torebki czy telefonu. Pobrano od niej odciski palców i porównano z bazą kryminalną. Lecz wyglądało na to, że nigdy nie była notowana.
Medyk sądowy zwrócił natomiast uwagę, że miała na ciele dwa charakterystyczne tatuaże. Jeden z nich przedstawiał gwiazdki, a drugi lwa. Policjanci postanowili wykorzystać te informacje i udostępnili ją za pośrednictwem mediów społecznościowych. Mieli nadzieję, że ktoś niebawem się do nich odezwie. Niedługo potem telefon zadzwonił. Jednak nie usłyszeli w słuchawce matki czy ojca. Głos należał do młodej kobiety, która przedstawiła się jako Cheyenne. Powiedziała, że podobne tatuaże miała jej najlepsza przyjaciółka.
Świadek twierdziła, że noc z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego marca spędziły razem, pożegnały się nad ranem. Dziewczyna, z którą rozmawialiśmy, nie miała już potem żadnego kontaktu z przyjaciółką. Uważała, że denatka odnaleziona na drodze to mogła być ona.
Policjanci skontaktowali się z rodziną dziewczyny. Matka potwierdziła, że jej jedyna córka nie wróciła na noc do domu. Początkowo pomyślała, że została u swojej przyjaciółki, dlatego nie martwiła się jej nieobecnością. Jednak gdy tylko weszła do prosektorium i spojrzała na stół sekcyjny, rozpoznała ją. W ten sposób śledczy ustalili, że ofiara nazywała się Brittany Gargol. Zabrakło jej pięciu miesięcy do skończenia dziewiętnastu lat. Przyszła na świat trzydziestego pierwszego sierpnia dziewięćdziesiątego piątego roku w Saskatoon. Spędziła tam całe swoje życie. Jej rodzice rozstali się, gdy była małą dziewczynką. Nosiła nazwisko swojej matki. Przez pewien czas nie miała żadnego kontaktu z ojcem. Mężczyzna ułożył sobie życie na nowo. Związał się z inną kobietą, która urodziła mu trzy córki. Po latach postanowił odnowić więź ze swoim najstarszym dzieckiem. Britney dała mu drugą szansę. Pomiędzy tą dwójką wytworzyła się silna więź. Dziewczynka polubiła nawet swoją macochę i przyrodnie siostry. W jej życiu było wiele wzlotów i upadków. W pewnym momencie rzuciła szkołę, ale dość szybko tego pożałowała i wróciła. Ludzie, którzy ją znali, uważali za ambitną i inteligentną. Chciała zdobyć wykształcenie. Po skończeniu liceum pójść na studia. Wymarzonym kierunkiem było zarządzanie, by pewnego dnia móc otworzyć własny biznes. Dużo uczyła się, by osiągnąć jak najlepsze wyniki. Oprócz tego pracowała w dwóch różnych miejscach. Uważała, że jest wystarczająco dorosła, by sama się utrzymać. Nie chciała polegać wyłącznie na rodzicach. Miała wiele wolnego czasu, ale większość takich chwil spędzała aktywnie. Albo uprawiała sport, albo widywała się z przyjaciółmi. Zdarzyło jej się, że poszła na imprezę. Ludzie ją lubili i podziwiali. Uważali za pewną siebie, wygadaną i sympatyczną. Lubiła stawiać na swoim i nie podporządkowywała się innym.
Jednak ktoś zakończył jej życie w bestialski sposób i odebrał możliwość spełnienia marzeń. Lekarz sądowy ustalił, że zmarła w wyniku uduszenia. Ktoś z całej siły zacisnął na jej szyi jakiś przedmiot. Mógł to być znaleziony na miejscu zbrodni pasek. Nosił ślady D N A należące do zamordowanej, co pasowało do tej teorii. Medyk sądowy w raporcie zawarł kolejną ważną informację. Przed śmiercią dziewczyna nie została wykorzystana seksualnie. Funkcjonariusze jeszcze raz przesłuchali jej przyjaciółkę, tę, która zgłosiła się do nich i pomogła w identyfikacji. Młoda kobieta opowiedziała im, co takiego robiły w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego marca.
Spotkały się wieczorem. Najpierw poszły do jednego pubu, wypiły trochę alkoholu. Miejsce znudziło im się, więc poszły na domówkę do znajomych. Tam również spędziły trochę czasu, ale ponownie postanowiły zmienić lokalizację. Trzecim miejscem, do którego się wybrały, był inny pub.
W pewnym momencie Britney podeszła do baru, by zamówić następną kolejkę. Tuż obok stał jakiś mężczyzna. Osiemnastolatka sama go zagadała. Zapytała, czy miał przy sobie zapalniczkę. Chciała zapalić. Od słowa do słowa wdali się w rozmowę. Chwilę później zaprosiła go do ich stolika. On chętnie dołączył. Przyjaciółka nie miała okazji z nim zbyt długo porozmawiać. Krótko później mężczyzna zaproponował, by Britney z nim wyszła. Ta zgodziła się. Druga dziewczyna nie zwróciła uwagi na to, gdzie poszli, w którą stronę, czy wsiedli do samochodu. Nie zapamiętała nawet szczegółów dotyczących tego człowieka, takich jak kolor włosów czy oczu, wzrost ani jak miał na imię. Wyłącznie, że był biały. Podała za to inny ważny detal. Wyszli z pubu o godzinie czwartej. Powiedziała, że do baru z przyjaciółką przyjechały jej samochodem, ale na parkingu pod wskazanym miejscem nie znaleziono tego pojazdu. Śledczy mieli przeczucie, że auto mogło zostać wykorzystane przez porywacza. Cheyenne twierdziła, że wróciła do domu pieszo. Kolejnym dość istotnym faktem było, że Britney prawdopodobnie nie miała własnego telefonu komórkowego. Tamtej nocy używała urządzenie należące do świadka. I to właśnie z tą komórką podobno opuściła pub. Dlaczego tak się właściwie stało? W źródłach brakuje konkretnego wyjaśnienia. Policjanci wybrali się pod wskazany adres nie tylko po to, by sprawdzić parking. Porozmawiali również z pracownikami pubu.
Pokazaliśmy im zdjęcia zamordowanej oraz jej przyjaciółki, ale nikt ich nie zapamiętał. Wszyscy twierdzili, że tamtej nocy przewinęło się tak wiele twarzy, że nie byli w stanie spamiętać każdej.
Policjanci poprosili o nagranie z monitoringu. Właściciel zgodził się na udostępnienie. Obejrzeli klatka po klatce, ale na żadnym z materiałów nie zauważyli tych dwóch dziewczyn. Uznali to za nieco podejrzane. W końcu, gdyby osiemnastolatki naprawdę odwiedziły tamto miejsce, to jedna z kamer uchwyciłyby je chociaż w momencie wejścia lub wyjścia. Tak się jednak w ogóle nie stało. Jakiś czas później policjanci odkryli samochód należący do Britney, znajdujący się kilka kilometrów od pubu. Zabezpieczyli również znaleziony tam telefon. Sprawdzili bilingi z tamtej nocy, ale nic ciekawego nie wyszło na jaw. Natomiast jednym z ostatnich miejsc logowania była restauracja McDonald's chwilę po czwartej. Przyjaciółka nie wspomniała o tym miejscu, wobec czego funkcjonariusze uznali, że osiemnastolatka wybrała się tam z mężczyzną, z którym opuściła pub. Ich zdaniem to ten człowiek musiał odpowiadać za śmierć młodej kobiety. Pojawił się tylko problem. Nie wiedzieli, jak go namierzyć. Nie mieli jego szczegółowego opisu. Przyjaciółka przyznała, że tamtej nocy zbyt dużo wypiła i wiele zapomniała. Dopiero we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku na jaw wyszły sensacyjne wieści. Wujek tej dziewczyny dostarczył funkcjonariuszom zeznań, które zmieniły nieco ogląd sytuacji. Wskazywało na to, że ich okłamała. Według opowiedzianej przez niego wersji, siostrzenica odwiedziła go nad ranem dwudziestego piątego marca. Wyznała mu, co takiego wydarzyło się kilka godzin wcześniej. Młode kobiety tamtej nocy poznały nie jednego mężczyznę, a dwóch. Nie byli biali, a czarnoskórzy. Zaproponowali im, by te poszły z nimi do motelu. Zażyli tam nielegalne substancje. Zaczęli od palenia. Potem ktoś wyciągnął coś do wciągania. Obie się skusiły. W pewnym momencie Cheyenne poszła do toalety. Dosłownie na chwilę, jak rzekomo powiedziała wujkowi. Jednak gdy wróciła, jej przyjaciółka leżała na łóżku. Nie ruszała się. Była sina na twarzy. Ktoś z całej siły ją dusił i zrobił to skutecznie, bo zabił. Przyjaciółka miała ochotę krzyknąć, a potem zawiadomić policję. Ale tamci na to nie pozwolili. Wyjęli broń, przyłożyli do jej głowy i zagrozili. Powiedzieli, że ją również zabiją, jeśli ich wyda policji.
Podobno twierdzili, że nie ukryje się przed nimi i wszędzie ją namierzą. Dziewczyna znajdująca się pod wpływem była zbyt przerażona, by im się sprzeciwić. Gdy obiecała, że zachowa milczenie, wypuścili ją. Mimo to później również ich nie wydała. Potraktowała ich groźby poważnie.
Była załamana tym, co spotkało Britney. Nie chciała jednak skończyć jak ona. Dlatego nie powiedziała policjantom prawdy, tylko wymyśliła jakąś historyjkę na oczekiwaniu. Gdy znowu ją przesłuchali, przyznała, że na początku kłamała. Wobec tego oni nie uważali jej już za wiarygodnego świadka. Już raz minęła się z prawdą. Podejrzewali, że mogła to robić po raz kolejny. Poza tym w najnowszej wersji wydarzeń coś im nie pasowało. Na początku prowadzonego śledztwa udawała szok, a przecież od samego początku wiedziała, co takiego się stało. Opowiedziała o tym tylko swojemu wujkowi. Zataiła zdarzenie przed bliskimi zamordowanej, którzy nie mogli poradzić sobie ze stratą. Cheyenne Antoine miała już wcześniej problemy z prawem. Jej kartoteka kryminalna właściwie pękała w szwach. Pierwsze przestępstwo popełniła w wieku dwunastu lat. Sześć lat później ta liczba przekroczyła pięćdziesiąt. Kradła w sklepach, wdawała się w bójki, zadawała się z gangami. Oprócz tego była uzależniona od alkoholu i psychoaktywnych substancji.
Rodzice nie za bardzo interesowali się jej wychowaniem. Sami we wczesnym dzieciństwie doznali traumy. Wywodzili się z jednego z rdzennych ludów. Większość swojej młodości spędzili w szkole z internatem.
Właściwie można powiedzieć, że zostali wyrwani z rąk własnych rodziców. W nowym miejscu musieli przestać używać rdzennego języka i porzucić wszystkie dotychczasowe przyzwyczajenia i zasady. Narzucono im wiarę katolicką. Dzieci uczęszczające do takich placówek padały ofiarami wielu nadużyć. Były bite, zastraszane i wykorzystywane. Nierzadko osoby, które przetrwały to piekło, w dorosłym życiu stały się alkoholikami lub miały problem z dragami. To niestety spotkało rodziców Cheyenne. Gdy była małą dziewczynką, trafiła pod opiekę rodziny zastępczej. Miało być lepiej, ale nowa rzeczywistość okazała się dla niej jeszcze gorsza. Doznała tam różnych form przemocy, między innymi seksualnej. Nikt nie wyciągał do niej pomocnej dłoni.
Nie radząc sobie z traumą, wkroczyła na kryminalną ścieżkę. Alkohol i nielegalne substancje pomagały jej na chwilę zapomnieć. Gdy miała piętnaście lat, biologiczna matka zmarła. Choć nie łączyła jej silna więź, to i tak ją to załamało. Prawdopodobnie liczyła na to, że pewnego dnia ich relacje się polepszą. Jednak wtedy straciła na to jakiekolwiek szanse. W jej życiu pojawiła się tylko garstka osób, która ją rozumiała. Między innymi Britney. Ona pochodziła z rozbitej rodziny i zmagała się z kilkoma problemami. Jednak wyszła na prostą i dawała Cheyenne nadzieję, że być może pewnego dnia stanie się tak samo i w jej przypadku. Lecz krótko przed śmiercią przyjaciółki podejrzana dziewczyna częściej sięgała po używki. Jak się później okazało, po raz kolejny padła ofiarą przemocy. Nie potrafiła sobie z tym poradzić. Znajdowała ukojenie tylko w imprezach. Dlatego między innymi tamtego wieczoru wyszła z Britney na miasto. Chciała się upić i wyprzeć traumatyczne wspomnienia.
Jakiś czas później jej ciotka skontaktowała się z rodziną zamordowanej dziewczyny. Przekazała im szokujące wieści. Długo zastanawiała się, czy powinna to zrobić. W końcu doszła do wniosku, że bliscy zamordowanej powinni zaznać spokoju i poznać prawdę.
Opowiedziała, że nad ranem dwudziestego piątego marca dwa tysiące piętnastego roku osiemnastolatka ją odwiedziła. Była pijana, zapłakana i przestraszona. Kobieta w średnim wieku początkowo nie mogła jej zrozumieć. Cheyenne chaotycznie o czymś opowiadała i krzyczała. Dopiero po chwili tamta zrozumiała, co takiego miała jej do przekazania. Wyjawiła, że chwilę wcześniej zabiła swoją najlepszą przyjaciółkę. Była przerażona swoim czynem, tym, że skrzywdziła ważną dla siebie osobę. Bała się również poniesienia odpowiedzialności karnej. Z dostępnych informacji wynika, że ciotka nie podjęła wówczas żadnej inicjatywy. Nie zaproponowała pomocy w ukryciu zwłok. Nie planowała również zgłosić tego na policję. Dopiero jakiś czas później zmieniła zdanie. Uważała, że rodzina uduszonej dziewczyny powinna to usłyszeć. Ponadto miała przeczucie, że prawda prędzej czy później i tak wyjdzie na jaw. Bliscy Britney, gdy usłyszeli tę historię, poszli na miejscowy komisariat. Porozmawiali z funkcjonariuszami prowadzącymi sprawę. Tamci skontaktowali się z ciotką, która jeszcze raz potwierdziła swoją wersję. Natomiast wskazana morderczyni wszystkiego się wyparła.
Policjanci nie mieli żadnych dowodów. Zeznania członka jej rodziny okazały się niewystarczające. Sprawa stanęła w martwym punkcie. Obie dziewczyny często korzystały z mediów społecznościowych, w szczególności z Facebooka. Chętnie publikowały tam zdjęcia. dwudziestego czwartego marca dwa tysiące piętnastego roku wieczorem Britney wstawiła zdjęcie ze swoją najlepszą przyjaciółką. Z uśmiechem na twarzach były gotowe do wyjścia na imprezę. Śledczy na początku nie pomyśleli o tym, by przejrzeć profilowe dziewczyn. Nie uznali, by mogli znaleźć tam coś ważnego. Jednak gdy kilka miesięcy później z braku innych tropów przejrzeli ich profile, zdali sobie sprawę, że powinni to zrobić znacznie wcześniej.
W lewym dolnym rogu zauważyliśmy czarny pasek, dokładnie ten sam, który znaleźliśmy na miejscu zbrodni. Wcześniej ustaliliśmy, że znajdowały się na nim dwa różne D N A. Jedno do zamordowanej, drugie do niezidentyfikowanej osoby.
To Cheyenne miała go na sobie podczas robienia zdjęcia. To jednak nie wystarczyło, by ją aresztować. Ona sama wszystkiego się wypierała. Twierdziła, że tamtej nocy nie zrobiła krzywdy swojej najlepszej przyjaciółce. Nie potrafiła jednak wyjaśnić, w jaki sposób jej pasek stał się narzędziem zbrodni. Przez cały ten czas zachowywała się, jakby nie miała zupełnie nic wspólnego ze śmiercią. Od czasu do czasu publikowała na Facebooku posty i komentarze nawiązujące do tragicznej śmierci dziewczyny. Jeszcze zanim potwierdzono tożsamość odnalezionych zwłok, napisała: Gdzie jesteś? Nie odzywasz się. Mam nadzieję, że bezpiecznie trafiłaś do domu. Kocham cię. Jakiś czas później opublikowała emocjonujący wpis, w którym zawarła między innymi:
Tak bardzo za tobą tęsknię. Ile bym dała, by w niebie była możliwość odwiedzin. Mogłabym do ciebie przyjść. Cieszę się, że to ty mnie odwiedziłaś. Pojawiłaś się w moim śnie poprzedniej nocy. Obudziłam się ze łzami w oczach.
Czy ta sama przyjaciółka mogła okazać się okrutną zabójczynią? W trakcie śledztwa funkcjonariusze nie potrafili odnaleźć żadnego motywu, dla którego Cheyenne mogłaby to zrobić. Łączyła je silna więź. Spędzały ze sobą dużo wolnego czasu. Obie były dla siebie wsparciem. Przesłuchanie ich wspólnych znajomych wykazało, że nie kłóciły się, nie miały żadnego konfliktu.
Jednak w przeszłości ona wielokrotnie padła ofiarą przemocy. Nauczyła się zwalczać ogień ogniem. Być może tamtej nocy coś ją rozzłościło. Jakieś wydarzenie było punktem zapalnym i skutkowało niepohamowaną agresją, której ofiarą padła Britney. Policjanci długo się nad tym zastanawiali i uważali, że tak właśnie mogło się stać. W końcu wpadli na pomysł, aby porównać materiał D N A znaleziony na pasku do należącego do Cheyenne. Z uwagi na to, że była ona wcześniej notowana, nie mieli problemów z pozyskaniem jej próbek materiału biologicznego. Pasek ze zdjęcia był łudząco podobny do tego z miejsca zbrodni, ale śledczy nie mieli stuprocentowej pewności, że to ta sama rzecz. Dopiero wyniki utwierdziły ich w tym przekonaniu. Oprócz D N A zmarłej odnaleziono tam również to należące do osoby podejrzanej. Cheyenne początkowo wszystkiego się wypierała, jednak policjanci przycisnęli ją na tyle, że w końcu postanowiła powiedzieć prawdę. Przyznała, że udusiła osiemnastolatkę i porzuciła jej zwłoki przy drodze. Tamtej nocy faktycznie poszły do jednego z barów i potem na domówkę. Gdy wyszły z imprezy u znajomych, wybrały się do restauracji z fast foodem. Tam się pokłóciły. Cheyenne była pod wpływem alkoholu i nielegalnych substancji. Niewiele pamiętała z tamtego wypadu. Jedyny fragment, który pozostał we wspomnieniach, to sytuacja, gdy jej koleżanka sięga po telefon. Być może to właśnie to ją tak rozzłościło i skutkowało agresywnym zachowaniem. Tyle, że przyjaciółce zdarzało się korzystać z komórki Cheyenne. Wcześniej nie miała z tym problemu, ale podejrzana nie potrafiła podać żadnego innego powodu. Cały czas zasłaniała się dziurą w pamięci. Postawiono jej zarzut morderstwa drugiego stopnia. W kanadyjskim prawie uznaje się to za celowe odebranie komuś życia, tyle że bez elementu premedytacji. Zbrodnia nie została wcześniej zaplanowana.
Za morderstwo drugiego stopnia grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością przedterminowego zwolnienia. W niektórych przypadkach pojawia się ono już po odbyciu dziesięciu lat.
Cheyenne za radą swojej prawniczki postanowiła pójść na ugodę z prokuraturą. W dalszym ciągu podtrzymywała, że nie pamiętała okoliczności zbrodni. Przyznała jednak, że to ona zabiła swoją przyjaciółkę. Przyczynił się do tego stan, w którym się znajdowała. Obrończyni argumentowała, że jej klientka wielokrotnie padła ofiarą wykorzystywania seksualnego i innych form przemocy. To dlatego wpadła w nałóg. Będąc pod wpływem alkoholu i psychoaktywnych substancji, często nie kontrolowała swojego zachowania i zdarzały jej się luki w pamięci. Ostatecznie zmieniono zarzut na nieumyślne spowodowanie śmierci. Dodano do tego jeszcze porzucenie i zbezczeszczenie zwłok.
Sąd skazał ją na karę siedmiu lat pozbawienia wolności. Zanim sędzia ogłosiła wyrok, zwróciła się do Cheyenne. Powiedziała do niej, że powinna uhonorować swoją przyjaciółkę przez stanie się lepszą osobą, że jest to jej winna po tym wszystkim, co się stało. Oskarżona bezpośrednio nie zabrała głosu. Zamiast tego jej prawniczka odczytała napisane przez nią wcześniej słowa, między innymi jak bardzo żałuje swojego okrutnego czynu. Skazana obecnie przebywa w zakładzie karnym, który opuści prawdopodobnie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miała wyjść już rok wcześniej, ale sąd odebrał jej tę możliwość. Zaatakowała pracownika placówki. W trakcie odsiadki sprawiła też kilka innych problemów. Gdy wychodziła na kilkugodzinne przepustki, nie wracała na czas. Oprócz odsiedzenia kary, Cheyenne jest zobowiązana do udziału w odwyku i terapii. Musi nauczyć się zdrowych form radzenia sobie z agresją. Zdaniem ekspertów, bez tego jej resocjalizacja nie będzie mieć sensu.
Źródła wykorzystane do stworzenia odcinka. Artykuł Jaxa Millera pod tytułem Selfie Helps Canadian Police Solve Murder of High School Senior Found on Roadside. Opublikowany na portalu Oxygen czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Artykuł Bray McAdam pod tytułem Suspension Cancelled, Stat Release Continued for Saskatoon Woman Who Killed Brittany Gargo. Opublikowany na portalu The Star Phoenix dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Inne artykuły opublikowane na takich portalach jak C B C, Guardian, C N N Edition.